Dzień dobry, z tej strony Karolina Andrian, witam Was w podcaście Team Rodzina. Dzisiaj wyjątkowy odcinek, bo odcinek, który zbiega się z początkiem kampanii Proud to be a Working Mom, kampanii o matkach pracujących zawodowo. Ze mną jest Proud Mom, czyli Aleksandra Gajewska, wiceminister w Ministerstwie Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, posłanka Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry, Pani Aleksandro.
Dzień dobry, dziękuję bardzo, że mogę być z Wami.
A ja Was zapraszam do wysłuchania naszej rozmowy.
Podcast Team Rodzina. Rozmowy o partnerstwie. Czym jest partnerstwo między kobietą a mężczyzną, kiedy na świecie pojawia się dziecko? Jak zadbać o relacje między rodzicami? Dlaczego warto dzielić się urlopami rodzicielskimi i jak budować bezpieczną więź z dzieckiem? Jak przy tym wszystkim realizować się w innych, ważnych dla nas sferach życia? Na podcast zaprasza Fundacja Share the Care.
I jesteśmy z powrotem i rozmawiamy o dumie, może zacznijmy, bo nagrywaliśmy podcast o tym, czy my czujemy dumę i chciałabym Pani Aleksandro zapytać, jak jest u Pani? Czy czuje Pani dumę z tego, że jest Pani aktywną zawodowo mamą?
Ja czuję dumę, tylko ja jestem zupełnie szczerze, nie różnię się niczym od innych mam, to znaczy czuję dumę, ale też targają mną te wszystkie inne emocje, które na co dzień odczuwamy, czyli wyrzuty sumienia, obawy, strach. Targają mną te emocje, że nie jestem doskonała, że czegoś mi brakuje, że czegoś nie dowożę, że zawsze mogłam być lepsza i coś po prostu lepiej zrobić. I mimo tego, że jestem na co dzień pewną siebie osobą, kobietą, wiem, czego chcę, wiem, jak to osiągać, to w tej swojej rodzicielskiej roli bardzo dużo od siebie wymagam i chciałabym być najlepszą mamą dla swojego syna i nie umiem pozbawić siebie tej takiej stanowczej, wymagającej postawy. I karcę siebie za to. Karcę siebie za to, kiedy rozmawiam ze swoimi przyjaciółkami, one mnie po prostu, no tak prostują mnie, potrafią mi powiedzieć o tych wartościach, o tym, co wnoszę. I kiedy myślę o tym tak, powiedzmy, siadam na tym obłoku i myślę o tym, jak dużo udaje nam się zrobić, jak wspaniałą mamy relację z synem, to jestem dumna. Jestem dumna przede wszystkim z syna, jestem dumna też z siebie, no jestem, cholera, jestem dumna z siebie, że to wszystko ogarniam, że daję radę, ale na co dzień mi tego przekonania brakuje, na pewno. Na co dzień koncentruję się na tych wyzwaniach, na tym, żeby dać radę i No i ta codzienność to jest moja główna koncentracja.
No właśnie, myślę, że fajnie, że padły te słowa, bo mogłabym zapytać, a ty dokładnie pewnie tak samo czujesz i teraz słuchając wiceministry, która jest na tak eksponowanym stanowisku, która bardzo dużo osiągnęła, która działa w polityce, która jest kobietą, która też dużo osiągnęła, która jest matką, nagle dowiadujemy się, że targają te same emocje de facto, te same też wyrzuty sumienia, te same dylematy i zmaga się też z tymi samymi wyzwaniami, z którymi zmagają się normalne kobiety, niezależnie czy jesteś właśnie w dużym mieście czy w mniejszym. Oczywiście te wyzwania są różne, ale nie jest to tak, że wiceminister Aleksandra Gajewska nie ma żadnych problemów, żadnych wyzwań i jest to dla niej proste. Chciałam porozmawiać o systemie wsparcia dla pracujących mam, ale dwóch takich systemach. Jednych wykorzystać jednak Pani obecność tutaj u nas w podcaście, żeby porozmawiać o aktywnych rodzicach, czyli o projekcie, który właśnie w zasadzie przechodzi przez parlament swoją ścieżkę i który ma wejść w życie od 1 października, więc to bym chciała, myślę, że to jest bardzo interesujące dla wszystkich naszych słuchaczy, a potem porozmawiamy o takich symbolicznych działaniach, które mają duży impact, które może nie są zmianami systemowymi, ale które dają poczucie innym kobietom, że warto. To jak jest z tym aktywnym rodzicem? Dla kogo to jest? Kto będzie mógł z tego skorzystać? Kiedy się szykować? Kiedy uruchamiać już swoją rodzicielską przebiegłość i wnioski, niewnioski? Prosimy o informację.
Program Aktywny Rodzic przeszedł przez Senat. Czekamy na podpis prezydenta. Jesteśmy przygotowani, żeby świadczenia mogły być wypłacane od 1 października. Świadczenia, tak, bo Aktywny Rodzic zakłada 3 świadczenia. To jest kompleksowe wsparcie dla rodziców, wsparcie, które zakłada, że rodzice będą wybierać najlepszą formę wsparcia, że to oni wiedzą najlepiej, czego potrzebują. Będą mogli wybrać spośród 3 świadczeń, tego klasycznego babciowego, które zapowiadaliśmy w kampanii, czyli Aktywni Rodzice w pracy. To jest 1500 złotych na zorganizowanie opieki. Opiekę organizuje rodzic, może zatrudnić nianię, może poprosić o pomoc bliską osobę, babcię, ciocię, wujka, dziadka, siostrę, kuzynkę. Tak naprawdę może wybrać osobę, którą chce. Nie musi podpisywać umowy, nie musi tego formalizować, natomiast zachęcamy do tego. Jest coś takiego jak umowa uaktywniająca i ona jest bardzo korzystna, bo państwo opłaci składki za tę umowę, to jest dodatkowe 529 zł.
które jest po stronie państwa. Żadna z tych stron, która podpisuje tę umowę, nie ma tych kosztów po swojej stronie. A jeżeli osoba, z którą podpisujemy tę umowę, to emeryt, emerytka, no to wlicza się jej to w staż pracy i emerytura po prostu wzrasta, więc czysta korzyść, do tego bardzo serdecznie zachęcamy. Więc to jest to babciowe, kampanijne, aktywni rodzice w pracy.
Ja jeszcze zapytam jedno, bo tam jest taki wymóg aktywności zawodowej, prawda? Że to się zmienia właśnie. Co trzeba spełnić, jakie warunki, to jest, myślę, dość istotne.
Badamy tutaj aktywność zawodową rodziców. Chcemy, żeby ci rodzice byli aktywni zawodowo obydwoje i patrzymy tutaj na opłacane składki. Chcemy, żeby rodzice opłacali składki, no i wiemy, że aktywność zawodowa rodziców na początku ich drogi rodzicielskiej nie jest pełna, więc tutaj patrzymy na składki od tej aktywności zawodowej. Tutaj mamy tę połowę wymiaru minimalnego wynagrodzenia, czyli uznajemy etat, umowę zlecenie, prowadzenie działalności gospodarczej, KRUS i odprowadzenie składek od tego właśnie w wymiarze połowy tego wynagrodzenia minimalnego i to traktujemy jako aktywność zawodową, więc wszyscy, którzy się w ten sposób kwalifikują, będą mogli skorzystać z tego świadczenia. Potem mamy świadczenie aktywni w żłobku i tu już nie badamy aktywności zawodowej. Każdy rodzic może z tego świadczenia skorzystać i tu to świadczenie wynosi do 1500 złotych i to świadczenie jest przekazywane bezpośrednio do organizatora opieki, czyli do samorządu albo do podmiotu prywatnego. I tu mamy żłobki, kluby dziecięce, dziennego opiekuna. I ostatnia forma to jest świadczenie aktywnie w domu, czyli jeżeli decydujemy z jakichkolwiek powodów, że pozostajemy z dzieckiem w domu, otrzymujemy 500 złotych od pierwszego, nawet jedynego dziecka taką kwotę. Te świadczenia są wypłacane niezależnie od świadczenia Rodzina 800+. Celem tego naszego programu Aktywni Rodzice jest zwiększenie aktywności zawodowej rodziców w tym bardzo wrażliwym dla nich momencie, kiedy w ich życiu pojawia się dziecko, kiedy obawiają się, w jaki sposób właśnie zaopiekują się swoim dzieckiem po urlopie macierzyńskim, kiedy wiemy, że dostęp do opieki wczesnodziecięcej w Polsce wciąż jest bardzo ograniczony, bo 43% gmin wciąż nie ma zorganizowanej opieki instytucjonalnej, czyli właśnie żłobka, klubu czy dziennego opiekuna. Dlatego to babciowe, gdzie możemy poprosić o pomoc bliską osobę i dostajemy na to środki, żeby te tę pomoc opłacić, czyli 1500 złotych, a ja zobowiązuję się do tego, że w ramach innego programu, czyli Aktywny Maluch, będę rozbudowywała instytucjonalną opiekę, będę budowała żłobki, będę współpracowała z wojewodami, gminami, żeby ta opieka w Polsce powstawała. Mamy na to 5,5 miliarda złotych ze środków unijnych i do końca tej kadencji wyeliminujemy miasta, gminy, w których tej opieki nie ma. To są te tak zwane białe plamy. Nie może być tak, że edukacja wczesnodziecięca to jest luksus, który jest dostępny tylko dla osób, które są wysoko uposażone i które mieszkają w dużych miejscowościach.
No tak, 43% no to jest jednak dużo, prawda?
To jest ponad 1000 gmin w Polsce, mówmy wprost. W ponad 1000 gmin w Polsce rodzice nie mają wyboru. Po prostu nie mają tego wyboru. To jest bariera nie do przeskoczenia i kiedy ja zapoznałam się z tymi danymi, a wiem o nich już od dawna, to ja od dawna wiem, że chcę to w Polsce zmienić. Chcę, żeby mamy miały wybór, żeby mogły podjąć tę decyzję, ale żeby mogły ją podjąć, one muszą móc ją podjąć, a dopóki nie powstają te placówki, to one nie mają tego wyboru i to jest coś, co ja chcę po prostu zmienić.
No tak, no wybudowanie żłobka trochę dłużej zajmuje, myślę, niż wprowadzenie aktywnych rodziców, ale rozumiem, że efektów możemy się spodziewać kiedy? Najbliższych, jeśli chodzi o te białe plamy.
Ja myślę, że budowanie żłobków to jest jeden z celów, które chcemy robić, ale są też inne możliwości. Dzienny opiekun to jest taka forma niezbyt popularna jeszcze. Mam nadzieję, że to też uda nam się zmienić, ale to takie formy opieki można tworzyć nawet w mieszkaniu, które się dostosowuje i można tam opiekować się ośmiorgiem dzieci. To jest taka bardziej rodzinna forma opieki, którą prowadzi się właśnie w dostosowanym mieszkaniu, przypominającym dom. To może się właśnie sprawdzić w miejscach, w małych gminach, w miejscach, gdzie te duże placówki nie sprawdzą się, tak? Gdzie rodzice nie do końca są właśnie przekonani do dużych żłobków, a jednak dzieci będą miały kontakt z rówieśnikami, gdzie będą mogły się rozwijać właśnie poprzez te kontakty rówieśnicze z wykwalifikowanymi opiekunkami, które będą towarzyszyły im w rozwoju. To jest niezwykle ważne, bo ten okres dziecka i rozwoju dziecka do lat 3 jest niezwykle istotny. I my musimy inwestować w rozwój dziecka w tym niezwykle dla niego ważnym i wrażliwym momencie i świadomość tego to jest coś, co musimy budować w Polsce, że towarzyszenie w rozwoju dziecka, że ta edukacja wczesnodziecięca to jest coś niezwykle ważnego i im więcej zainwestujemy w dziecko w tym okresie, tym lepsze są jego warunki na start w jego przyszłości.
No to muszę teraz zapytać o ojców. Muszę i chcę oczywiście, bo Fundacja Share the Care ma 10 postulatów, które miałyby zwiększyć zaangażowanie ojców w opiekę nad dziećmi. Wiemy, że weszła dyrektywa Work-Life Balance, sami bardzo mocno w tym uczestniczyliśmy, zresztą mieliśmy okazję nieraz się spotykać wspólnie w Sejmie, na różnych komisjach. W 2023 wzrost liczby ojców na urlopach do 7%, z 1% na 7%. Myślę, że 2024 będzie to jeszcze wyższy wzrost, bo wiemy z ZUS-u, że te dane rosną. No, niestety ojcowie korzystają z tych krótszych wymiarów, bo mają możliwość przerywania tego urlopu, dzielenia na 5 części. Jakie działania rząd chce podjąć, żeby jednak zaangażować ojców w opiekę, albo można inaczej powiedzieć, żeby umożliwić im zaangażowanie się w opiekę nad dzieckiem prawie od samego początku? Czy są jakieś plany?
Ja myślę, że przede wszystkim musimy zacząć od takich akcji uświadamiających. Jak miałam okazję, pozwolę sobie mówić tak wprost, z wami rozpocząć współpracę, to to, o czym od samego początku mówiliśmy, to o wiedzy. O tym, że tej wiedzy po prostu brakuje. I to nie jest tak, że jej brakuje tylko rodzinom. Tej wiedzy brakuje przedsiębiorcom, przedsiębiorstwom, miejscom pracy. Tej wiedzy brakowało również osobom, które na przykład obsługują wnioski, kiedy idzie się na przykład podzielić urlopem macierzyńskim. Tak było również w moim przypadku. Kiedy ja chciałam podzielić się z tatą swojego dziecka urlopem macierzyńskim, 4 osoby musiały przyjść i pomóc nam obsłużyć mój wniosek. Więc wciąż brakuje takiej powszechnej wiedzy o tym, że to jest możliwe. Więc zacznijmy od upowszechniania informacji na ten temat. Niech przestanie to być jakimś takim zaskoczeniem, że tata chce być tym aktywnym rodzicem. Niech ojcowie, którzy się na to decydują, mówią o tym wprost. Niech mówią o tym na social mediach, niech mówią o tym w pracy, niech mówią o tym w swoim najbliższym otoczeniu. Niech to przestanie być jakimś takim tabu, niech to przestanie być czymś zaskakującym, czymś marginalnym. Aktywne rodzicielstwo, niech aktywne ojcostwo będzie powodem do dumy, niech to będzie czymś powszechnym i od tego trzeba zacząć. Najłatwiej wprowadza się rozwiązania prawne tam, gdzie już funkcjonuje to po prostu powszechnie, bo wymuszanie czegoś prawem, kiedy to jeszcze nie funkcjonuje, jest po prostu źle przyjmowane. I ja się ku temu skłaniam. Oczywiście jesteśmy gotowi do tego, żeby pracować nad rozwiązaniami prawnymi, natomiast wielokrotnie rozmawiałyśmy już o tym, że w momencie, w którym jest nierówność na poziomie wynagrodzeń, no to dla rodzin też jest czymś zupełnie takim przyziemnym, że będą decydować na to, w jaki sposób wygląda podział tych urlopów, tak jak im to najbardziej opłaca się finansowo.
No oczywiście finanse są rzeczywiście mega ważne i to, jak to pani mówi, czasami z kartką rodzice siadają i kalkulują.
Ja znam te przypadki, rodzice mi po prostu o tym opowiadają, więc musimy też cały czas monitorować kwestie wynagrodzeń. Ta dyrektywa, która doprowadza do takiej transparentności wynagrodzeń, jest niezwykle istotna. Jak zlikwidujemy lukę płacową, to też już będziemy, można powiedzieć, znowu w domu, jeżeli chodzi o te mechanizmy antydyskryminacyjne kobiet na rynku pracy. Ale dla mnie niezwykle ważne jest to i mam nadzieję, że również pójdziemy w tym kierunku, że jednak nie będziemy mieli różnicy, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób wartościujemy wynagrodzenia z tytułu urlopu między kobietą a mężczyzną.
No właśnie, tutaj wysokość tego zasiłku, prawda, jest obszar jeszcze do pracy. Tak samo takim jednym z postulatem, co pani wspomniała o edukacji, to jest właśnie taki portal, o który postulują nie tylko rodzice, ale też i przedsiębiorcy, którzy też się gubią w gąszczu tych przepisów. Portal rządowy, który byłby takim skarbnicą informacji właśnie w kontekście urlopów macierzyńskich, rodzicielskich, wychowawczych, różnych wariantów, prosto napisany, przystępnie, żeby było to jasne i dla pracodawców, i przede wszystkim dla rodziców.
Chyba czas przeciąć to, że są jakieś grupy facebookowe, gdzie mama pyta, ej dziewczyny, a jak dostać to i tamto, i tam wszyscy piszą, wiedzą na temat i często są to nieprawdziwe informacje wyssane z palca. Źródła są bardzo istotne i najlepiej, żeby te źródła były sprawdzone, wiarygodne i na pewno jest tak, że rodzice po prostu poszukują tych sprawdzonych źródeł, więc warto to rozważyć, dlatego mówię, współpraca z organizacjami wyspecjalizowanymi w tym zakresie jest kluczowa. Współpraca z podmiotami, które się tym zajmują, jest kluczowa. Dlatego ZUS, który obsługuje wnioski, fundacje, które się tym zajmują, organizacje, które od lat działają w przestrzeni popularyzacji zaangażowania ojców, samymi ojcami, którzy się tym zajmują na co dzień. To jest kluczowe. Nie przebijemy tej bariery, tego szklanego sufitu, który gdzieś po prostu jest nad naszymi głowami, jeżeli nie połączymy sił. Po prostu to trzeba zrobić i tego się nie da wymusić. Tego się nie da wymusić. To jest gdzieś tam nasz wspólny wysiłek, żeby nad tym popracować. I też mam takie przekonanie, że po prostu musimy pozostawić ludziom wybór, ale państwo musi stworzyć mechanizmy, które będzie na to pozwalało. Znaczy, jeżeli te mechanizmy będą na to pozwalały, jeżeli będą bariery zlikwidowane, ludzie będą mogli dokonywać wyboru, to będą podejmowali decyzje, które są dla nich po prostu najlepsze. I z biegiem czasu, mam nadzieję, doprowadzimy do sytuacji, w której jak się spotkamy, I jak będziemy o tym rozmawiać, to będziemy sobie mówiły, o, zobaczmy, w jakim momencie byłyśmy, jak rozmawiałyśmy o tym kiedyś, a gdzie jesteśmy teraz, ile udało się zrobić, co osiągnęliśmy i jakie są teraz wyniki i z jaką korzyścią jest to dla dziecka.
Obyśmy za jakiś czas właśnie w ten sposób rozmawiały, żebyśmy mogły powiedzieć, że ile udało się zrobić, jakich zmian dokonaliśmy, prawda?
Dzisiaj ten tata, ze względu na to, jak wygląda struktura właśnie urlopowa, kojarzy się głównie z wyjazdami i wakacjami, w tym jego okresie wczesnodziecięcym, bo tata bierze urlop na wyjazd.
No dokładnie. Zgadzamy się, że sporo jest rzeczywiście takich decyzji, tudzież na remont, tudzież na pracę, ale myślę, że edukacja ojców i edukacja kobiet może tutaj wiele zmienić. I chciałam jeszcze nawiązać do, tu mówimy o systemowych zmianach, takich jednak dużych, ale są takie zmiany, które, takie gesty, takie działania, które też mają ogromny wpływ na kobiety i myślę tutaj właśnie o takiej sytuacji, w której przyszła Pani do Sejmu z dzieckiem, to było już rok temu w zasadzie, i to był gest, znaczy myślę, że Pani tego nie planowała oczywiście, ale dzięki temu działaniu dała Pani siłę też kobietom, że dziecko w przestrzeni zawodowej kobiety jest jak najbardziej okej, chociaż wiem, że poniosła Pani tego konsekwencje chociażby w kwestii hejtu, który pojawił się po tym wydarzeniu.
Wszystkie rzeczy, które robię, wynikają z jakiegoś mojego głębokiego przekonania. To nie jest tak, że ja jakąś sytuację zaplanowałam, bo pomyślałam sobie, że to wizerunkowo będzie dobrze. Ja, kiedy byłam zmuszona po prostu przyjść z synem do pracy, to była moja życiowa sytuacja. Zmienił się harmonogram Sejmu. Ja odebrałam dziecko z przedszkola, bo przedszkole funkcjonuje do godziny 17. Miałam umówioną po prostu pomoc po godzinach przedszkolnych, kiedy miałam znaleźć się w Sejmie i zmieniono ten harmonogram, przyspieszyły głosowania. Ja obdzwoniłam właściwie wszystkich możliwych swoich członków rodziny, przyjaciół, sąsiadów, którzy byliby w stanie mi pomóc w danym momencie, żeby uporać się z tą sytuacją. Miałam 10 minut, żeby podjąć decyzję, co robię dalej. Podjęłam najlepszą decyzję, jaką mogłam ze względu na swojego syna i na siebie. Zdecydowałam, że pojedziemy razem. Głosowania miały być krótkie i po prostu pojechaliśmy razem do Sejmu. Większość osób nawet nie zauważyła, że ja przyjechałam z synem. Siedział sobie cichutko, byliśmy zajęci sobą i tym, co mieliśmy do zrobienia. Nikt na tym w ogóle nie stracił i ja byłam bardzo zaskoczona tym, jak to się po prostu rozwinęło, a jeszcze bardziej byłam zaskoczona tym, że wywołało to taką falę hejtu, że nagle okazało się, że pracująca matka, która z powodu takiej losowej sytuacji pojawiła się z dzieckiem w pracy, to jest taki skandal, to jest coś tak nieakceptowalnego społecznie i przez tydzień ja po prostu znosiłam straszne rzeczy. Ja się cieszyłam, że moje dziecko nie czyta.
A potem, po tym tygodniu po prostu wylewania na mnie wszelkiego rodzaju opinii negatywnych, tydzień po tym Szymon Hołownia przyszedł ze swoją córką do gabinetu, pokazał to szeroko w social mediach, jaką ma córkę gimnastyczkę, która staje na głowie w jego gabinecie i okazało się, że jest on wspaniałym ojcem, że to jest fantastycznie, że on przychodzi z dzieckiem do pracy, że to jest w ogóle super zjawisko i ja nagle poczułam, że no do cholery, to jest dyskryminacja, to jest nierówność, to jest tak piekielnie niesprawiedliwe, że ja się z tym po prostu nie godzę. I wtedy, kiedy to się wydarzyło, to ja nagle poczułam taką nieprawdopodobną solidarność kobiet względem mnie, które nazwały to zjawisko po imieniu, po prostu powiedziały, to jest dyskryminacja, to jest niesprawiedliwe, to jest po prostu nierówność, którą można oprawić w ramy i pokazywać wszystkim. Mężczyzna przyszedł, jest wspaniałym ojcem, jest wspaniałym pracownikiem, wszyscy się zachwycają, są same ochy i achy. Kiedy zrobiła to Gajewska poprzedniego tygodnia czy 2 tygodnie temu, to po prostu kwestionuje się wszystko, czy jest dobrą matką, czy jest dobrą posłanką, gdzie ona tutaj zawala, tak? Wszyscy się nad tym zastanawiają, a kiedy robi to facet, Szymon Hołownia, to jest po prostu wspaniały i są same peany.
Jakie to jest bolesne, prawda? Ta niesprawiedliwość.
To mi dało siłę. W ogóle to mi dało siłę. Ja wtedy sobie pomyślałam, że ja nic złego nie zrobiłam. To coś z tym systemem jest nie tak. I ja dostałam mega dużo wsparcia wtedy i bardzo dużo kobiet pisało do mnie wtedy, że to moje przyjście do pracy z dzieckiem dało im siłę, że im też się zdarzają takie sytuacje, że wszyscy jesteśmy ludźmi, że takie przypadki losowe zdarzają się każdemu z nas i wtedy pomyślałam, że wszystko jest po coś i to, jak zareagował Szymon Hołownia, kiedy on zdał sobie sprawę z tego, jak potraktowano jego, a jak potraktowano inaczej mnie, też było dla mnie ważne, bo on zrozumiał, jaka była skrajna różnica w reakcji jakby całej opinii publicznej.
To prawda, to było, ja pamiętam ten moment, ale super, że właśnie ta reakcja Szymona Hołowni, właśnie, że też mężczyźni dostrzegają to, jak to jest niesprawiedliwe, bo często tego możesz nie widzieć, bo nie doświadczasz tego, doświadczasz ochy i achy i możesz nie zauważyć, jak twoja na przykład nawet partnerka, z czym ona się często zmaga w miejscu w pracy i myślę, że dla kobiet to też jest taka siła, która właśnie od takich kobiet, które dokonują takich ruchów, które przeciwstawiają się temu i które chcą zmieniać ten świat, płynie do innych i właśnie o tym będzie nasze wydarzenie.
Ale bo w ogóle jeszcze chciałam powiedzieć, że mnie jeszcze mówiono wtedy, że moje dziecko jest za duże, Że jak ono by było mniejsze, to to by było akceptowalne. I nawet mój team tak bardzo nerwowo zareagował. Ja się wtedy łapałam za głowę i myślałam sobie, matko, ale przecież ja nie mam wpływu na to, ile ten mój syn ma lat. Przecież my w ogóle jako matki nie mamy wpływu na to, co się wokół nas dzieje. My musimy natychmiast reagować w sytuacji, w której jesteśmy i to jest tak strasznie niesprawiedliwe, że my potem musimy reagować na sytuacje, które nas otaczają i że jesteśmy tak drastycznie oceniane i że nie ma jakby żadnej taryfy ulgowej względem nas.
Mhm. No, zgadzam się.
Żadnej, po prostu żadnej. I to jest coś okropnego. To jest coś, co właśnie fajnie, że jest poruszane przez waszą fundację, że mówicie o tym, że koncentrujecie się właśnie na tych takich aspektach pozytywnych macierzyństwa, na tej dumie, na tej dumie z tego, że właśnie, ale dałaś radę.
Mhm.
Było ci tak ciężko, ale dałaś radę. I to jest coś, to jest ten moment, w którym ja się zastanawiam, no rzeczywiście, było mi cholernie ciężko, ale to wszystko, co przyszło do mnie po tym, coś, co jest ogromną wartością.
Mhm. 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 No bardzo się cieszę, bardzo dziękuję za tą rozmowę. Zapraszamy wszystkich na event, na stronę Team Rodzina Proud Mum o kampanii Proud to be a Working Mom, na event do Warszawy 27 maja, czyli dzisiaj, bo ten podcast wychodzi z samego rana, gdzie będziemy rozmawiać o dumie, gdzie będzie pani Aleksandra Gajewska w panelu o kobietach zmieniających świat i to będzie bardzo ciekawy panel. Zapraszamy wszystkich, wstęp wolny. No i tyle, widzimy się niedługo. Dziękuję bardzo za rozmowę. Zmieniajmy świat, wspierajmy się, poczujmy dumę, poczujmy tą moc i bądźmy razem. Dziękuję pani Aleksandro.
Dzięki serdeczne, do zobaczenia, wspierajcie się, bądźcie dla siebie dobre i bądźcie dla siebie wyrozumiałe.
Dzięki, dziękuję bardzo.
Spodobał Ci się nasz podcast? Wejdź na www.sharethecare.pl i zobacz, co jeszcze robimy, aby wspierać rodziców we wdrażaniu partnerskiego modelu rodziny. Znajdź nas na patronite.pl i wesprzyj naszą zbiórkę na organizację bezpłatnych webinarów prawnych i psychologicznych dla rodziców.